Dzień dobry Państwu, czwartek, 14 maja, Adam Rak, witam Państwa. Co warto wiedzieć przed rozpoczęciem dzisiejszej sesji, a właściwie na rozpoczęciu dzisiejszej sesji? Rozpoczynamy od podsumowania sesji wczorajszej, podsumowania sesji w Warszawie, bowiem ta, no cóż, była jaka była. Była emocjonująca, mieliśmy do czynienia z wzrostami, mieliśmy do czynienia z spadkami, mieliśmy powrót nadziei, natomiast końcówka sesji mimo wszystko na czerwono. WIG20 stracił wczoraj 0,5%. No cóż, kilka zwrotów akcji w trakcie wczorajszego dnia mieliśmy przed oczami. WIG20 zniżkował, rósł, ponownie zniżkował, znowu rósł i zakończył, tak jak powiedziałem, sesję poniżej kreski, ale nie tylko. Polski indeks pozytywnie wyróżniał się na tle europejskich indeksów, które wyraźnie niżej były notowane w trakcie wczorajszego dnia. DAX i CAC 40, francuskie CAC 40 notowane były nawet 2% poniżej wtorkowych zamknięć, więc nie jest tak źle. No cóż, nastroje przy książęcej zaczęły się psuć no, w momencie wejścia do gry Amerykanów. Jeżeli tylko Amerykanie, jeżeli tylko Wall Street zaczyna handlować, to również i u nas robi się nerwowo. Amerykanie już od samego początku rozpoczęli wczorajszy handel od spadków. S&P rozpoczynało wczorajszy dzień od spadku o 0,6%, więc całkiem sporo. No i prawdopodobnie ten sentyment przełożył się także i na sesję w Warszawie. WIG20 to nie jedyny indeks, który w trakcie wczorajszego dnia tracił. O 0,6% w dół poszedł indeks szerokiego rynku WIG. mWIG 40, sWIG 80 traciły kolejno 0,7%. Obroty na szerokim rynku wyniosły przeszło 903 miliony złotych. Zatem no cóż, chociaż w maju odbyło się już 8 sesji, ani razu nie udało się dobić do tej średniej, do średniej notowanej jeszcze w kwietniu. No, trzymamy kciuki za maj, połowa miesiąca już za nami. Miejmy nadzieję, że ta druga połowa będzie lepsza. No a cóż widzieliśmy właściwie w trakcie wczorajszej sesji na naszych monitorach? Przede wszystkim wybijało się CCC. CCC, które drożało aż o 8%. O CCC jeszcze będę mówił. Natomiast chciałem nieco powiedzieć właśnie o tych spółkach drożejących, bowiem no tutaj również i całkiem sporą rolę odegrały banki Santander, mBank, wzrosty o 3,1%, wspomniane już CCC, które zyskiwało 8% i to pomimo informacji o zdegradowaniu de facto CCC z koszyka MSCI Poland. Natomiast, no cóż, te nieco mniej przyjemne informacje w dół ciągnęły koszyk w dół ciągnęły indeks akcje Orlenu, które taniały o 2,8%, taniał również Lotos 2,6%. Przeszło 2% spadki notowały akcje PZU, Orange, KGHM. No, całkiem, całkiem sporo tej czerwieni było wczoraj na czerwonym rynku. Najgorzej radziła sobie właśnie branża paliwowa, czyli Orlen, Lotos. Te spółki chyba najmocniej dociągnęły WIG20 w dół. Mimo wszystko ta wczorajsza sesja można ją zaliczyć do całkiem udanych. 0,5% spadku w momencie, kiedy parkiety zachodu nurkują zdecydowanie, zdecydowanie głębiej. To wcale nie jest zła informacja, zwłaszcza że, no cóż, mówimy tylko o tych spółkach, mówimy tylko tutaj o tych spółkach największych, nie mówimy o spółkach na szerokim rynku, a tutaj wczoraj wybijał się Sanwil, spółka kompletnie nieznana, przynajmniej mi, przyznaję. Sanwil zyskał wczoraj 38,6%. Dlaczego? Puls Biznesu poinformował, że materiał medyczny produkowany przez spółkę, który do tej pory odpowiadał zaledwie za 1/5 jej sprzedaży, staje się podstawowym produktem Sanwilu. Sanwil będzie dostarczał materiał potrzebny chociażby do tworzenia kombinezonów dla lekarzy, więc po raz kolejny koronawirus tutaj wskazuje wygranych, czy właściwie spółki z branży medycznej, ale z takiej branży okołomedycznej również zyskują. CCC, wspomniane CCC, ale nie tylko, bo również i Millennium, a także i Amrest opuszczą indeks MSCI Poland. Te zmiany wejdą w życie po sesji 29 maja, więc drodzy Państwo, proszę się nie przerazić, jeżeli po 29 maja w czerwcu na przykład nie znajdą Państwo CCC w indeksie MSCI. Jest to kolejna z rewizji. W ramach tej rewizji do polskiego indeksu wejdą spółki z sektora small cap. Oprócz Amrestu, oprócz Banku Millennium i CCC opuszczą indeks Bogdanka oraz PKP Cargo. Więc tutaj całkiem spore przetasowania. A jeżeli jesteśmy przy nie PKP, ale PKO i to BP, to warto zauważyć, że PKO BP obniża stawkę oprocentowania lokat. Od lipca będzie można założyć lokatę tylko i wyłącznie, czy tylko i wyłącznie <laughs> będzie Będzie można założyć lokatę na 0,01% od 10 lipca konkretnie. No cóż, to nie koniec obniżek, tak przynajmniej się wydaje. PKO Bank Polski poinformował klientów, że planuje zmienić stawki w już wycofanej ofercie. Z komunikatu zamieszczonego na stronie wynika, że właśnie od 10 lipca oprocentowania depozytów, czyli nie lokat, a depozytów, wyniesie 0,01%. Nie tylko PKO BP, ale również i KGHM. Warto o KGHM-ie mówić, bowiem niedawno, przed kilkunastoma godzinami spółka pokazała wyniki. Wyniki za pierwszy kwartał. Grupa kapitałowa zarobiła netto w pierwszym kwartale 690 milionów złotych wobec 552 milionów złotych w analogicznym okresie roku ubiegłego. Wynik okazał się być o 6% niższy od konsensusu. Natomiast mimo wszystko tutaj no chyba warto podkreślić, że spółka zarabia coraz więcej, spółka zarabia, czy spółka w pierwszym kwartale przynajmniej zarobiła więcej niż przed rokiem. Zysk, czy zyski właściwie opublikował również Bank Handlowy w pierwszym kwartale 2020 roku. Ten zysk wyniósł 26,4 miliona złotych, oczekiwano natomiast 43 milionów i pół, czyli 43 milionów 500 tysięcy złotych. No, tutaj Bank Handlowy niestety nie był w stanie sprostać oczekiwaniom analityków. Natomiast jeżeli jesteśmy już przy oczekiwaniach analityków, jeżeli jesteśmy ponownie przy bankowości, przy finansach, to jeszcze krótkie spojrzenie na Wall Street. Wczoraj również S&P zniżkowało 1,75%, a to wszystko dlatego, że Jerome Powell nie przychylił się do idei, do pomysłu uchwalenia ujemnych stóp procentowych. Wczorajsza wypowiedź prezesa Amerykańskiej Rezerwy Federalnej była jednym z ważniejszych punktów dnia. Na tą wypowiedź zwracano uwagę. No i ta wypowiedź rzeczywiście zmieniła, czy przeprowadziła pewne roszady na wykresach, nie tylko na wykresach S&P, ale Wall Street, nie tylko S&P, również i Dow Jones wyraźnie w dół, 500 punktów w dół, 2,17% w dół. S&P 500 już wspomniane, przecenione zostało o 1,5%, natomiast Nasdaq Composite zniżkował o 1,55%. No, w tym momencie kontrakty terminowe na S&P nieco odbijają, zyskują 0,16%, co jednak nie zmienia faktu, że indeks wciąż notowany jest w okolicach 2800 punktów. A jeżeli jesteśmy już przy aktualnych notowaniach, spójrzmy sobie jeszcze na rynek walutowy. Tak naprawdę po sesji azjatyckiej niewiele nam się tutaj zmieniło.
Japoński jen dosyć wyraźnie zyskuje 0,17%. Jest to najwyższy wynik, najwyższa stopa zwrotu w koszyku walut grupy G10. Natomiast najsłabiej w tym zestawieniu wypada brytyjski funt, który traci 0,18%. Spoglądając jeszcze na ropę WTI, która zyskuje 2,33%, mogę powiedzieć, że no cóż, spekulacji na rynku ropy naftowej ciąg dalszy, złoto również w górę 0,57%, więc no cóż, czwartek rozpoczyna się w iście optymistycznym tonie. Miejmy nadzieję, że te optymistyczne tony pozostaną z nami aż do ostatniego dzwonka na parkiecie. Serdecznie Państwu dziękuję.